Uśmiech ładny. Skąd wracamy? Skąd wracamy, dziewczyny?
Tata.
Od taty? Nie. Skąd? Z przedszkola. Chcesz coś powiedzieć na ten temat? Tak? To możesz mówić. To mówisz? No dobra. A czy chce twoja siostra coś powiedzieć? Powiesz coś na temat przedszkola? A ty tam z tyłu powiesz? Foszek. A co dzisiaj robiliście?
Piłam.
Piłaś?
Pita, szuczu, szuczu.
Nie zrobiłaś, siusiu?
No.
Uuu. A jaki jest dzisiaj dzień? Dzień pluszowego.
Susu. Susu. Susu.
Pluszowego siusiu, pluszowego misia.
No.
Tak.
Susu.
Pokażemy, jakie prace zrobiłyście? Gdzie takiego misia Maja zrobiła? Kamyki, puzelki, a bliźniaczki to jeszcze takie klocuszki, nie? Żegnamy się, powiedzcie pa! Pa, pa!